I seek you out, flay you alive.
Siemanko, tutaj BoBiX, a to jest już trzeci odcinek z Euro Truck Simulator. Miałem format kompa, więc musiałem zastąpić swój save, bo tamten utraciłem, nie pokopiowałem i ogólnie jest trochę lipa. I zastąpiłem go innym, gdzie miałem z 20 poziomem. Tam miałem chyba bodajże 18, ale innego no nie mogłem znaleźć. I gram na takim właśnie jaki jest. Ale coś myślę, żeby właśnie tutaj od nowa zacząć grać. Bo to trochę bez sensu tak grać na takim save, jaki mi się podobało. Lub jakoś przywrócić sobie poprzedniego save'a, tylko jeszcze nie wiem jak. Dobra, więc dzisiaj jest trochę taka niespodziewanka, bo mamy dodatek. Tutaj ekspansja polska. Pa, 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 pa. Jest podstawowa wersja Eurotrucka i ekspansja Polski. Pa, pa, pa. Zainstalowaliśmy, wszystko ładnie działa, gra. Tak, więc możemy zacząć grać. Dobra. Ekspansja polska. To jest takie coś, że powiększa nam mapy. Zaraz wam pokażę region, mapa świata. Patrzcie, jaką mamy teraz mapę. Mamy Szczecin, Gdańsk, Olsztyn, Białystok, Warszawę, Łódź. Że tylko nam dodaje mapy Polski bodajże. No tak, ekspansja Polski, tylko że są mapy polskie, te inne już tam dupa. I postaram się wykolekcjonować wszystkie dodatki, jakie są do tej gier, jakie będą. I tak dalej, i tak dalej. Dobra, 7% gry zaczynamy, jakiego, że miałem 18 level, jak skończyłem. Odcinka nie było 2 miesiące. Dobra, bez pieprzenia, gramy dalej. Tak. Rynek pracy, szybkie zlecenie. I napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żeby grać od nowa, czy już zostawić na tym save'ie, bo tak. Dobra. Gdzie by tutaj? Smoleńsk. Lecimy do Smoleńska. A oczywiście, że przyjmę to zlecenie. Pam, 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 pam. Ho, ho. Dzień dobry. Coś mi się tutaj psuje. Dobra. Jedź! Dziękuję. To chyba nie w tą mańkę trochę czym poleciał. A nie, dobrze jadę. No, patrzcie, to są prawdziwe belki. To są prawdziwe belki. Takich jeszcze tutaj nikt nie znalazł. Ładne, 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 ładne jest wszystko.
Jest pięknie. Kuźwa, no nie tu jadę, nie tu jadę. Gdzie ja pojechałem? Trzeba zawrócić tryb awaryjny. Chwila. Co ja wiezę? Koparkę! O. Naszym Volvo, czekajcie, bo tu trzeba te lusterka wydupcyć. No pięknie, pięknie, już na samym początku tutaj, proszę państwa. Uszkodzenia jeden, no na samym początku! Nie, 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 nie przeżyjemy tego. Sam początek, no gdzie tutaj się wyjeżdża? Takie małe! Koparką! No chociaż już tutaj byłem parę razy, no ale... I gramy na najnowszym dodatku, więc nie ma wszystkich modyfikacji. Na najnowszym dodatku, znaczy się na najnowszym patchu 1.9 coś, bodajże. No i nie ma wszystkich dodatków, bo jest wszystko robione na nowym skrypcie jakoś, że tamte nie będą działać, wszystko na nowo. Podobno właśnie ruch jest jakiś ulepszony, super ekstra, kierunkowskaz. Dobra, jedź szybciej! Dobra, ja się wam wpieprzę teraz. Pięknie. Okej. No jest nowy tutaj właśnie wszystko, jak widzicie, nie mam tych takich innych firm, tych tak jak są naprawdę. I gramy na właśnie taką lipę. Czekajcie, bo trochę nie słychać chyba ciężarówka. No. Trzeba by było podgłośnić szybko. Kit z muzyką. Dobra, powinno być w miarę okej. A jak nie, no to trudno, nie będę tutaj mieniał. Trzeba zrobić dostawę szybko. O! Prawie ten 2000 km, co to jest? I tak mało. Okej. Nie wiem, ostatnio jechałem strasznie długo. Chyba z godzinę, no tak naprawdę godzinę jechałem, bo... Nie, że w grze, no. Kuźwa, no jak jeździsz? Jedź szybciej. No patrzcie, no nie wyjadę, no bo oni muszą se przejechać. To się nie dzieje naprawdę. No jedź, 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 no jedź, no! Kuźwa, jak nie stej, to stej teraz.
No nie mogę jechać, bo muszę jechać. No jedź! Aj, z tobą, typo. Będę się... Złamałem. Chyba ruch prawny. Ruch prawny? Się nie chciał ruszyć idiota pacan jeden, a później wypadki są, bo taki sobie stanie na drodze, jeden jedzie. Pizgam. Paliwko mamy, bo dopiero żeśmy ruszyli. <clears throat> Dum, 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 dum. Patrzcie, jak ja pięknie jadę, jak ja spokojnie jadę. Tutaj by się sobie odświeżyć. Nic wam nie, to nic nie jest w grze, to sobie po prostu tryb przestawiłem na jedynkę, żeby mieć prosto, bo miałem krzywo, patrzcie. Pyk. Dobra. Wow, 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 nie! Nie, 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 nie! Spokojnie! 3 uszkodzenia! Ja pizgam. Widzę swoją koparkę. Zagapiłem się na prędkość. Dobra, szybciej idź, bo jak tu policja jakaś mnie złapie, to... Ja pizgam. Tak to jest, jak się patrzysz, ile jedziesz na liczniku, a później wypadki są. Nie, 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 nie. Dobra, ja tutaj skręcam, więc proszę państwa, nikt nie jedzie prosto. Ja jadę. Dobra. Dobra, już skończ, no. Tak to jest, no. Jak już jedziesz, to jedź. Nie patrz się, ile jedziesz, tylko jedź. Jedź. O, Jaś Fasola pojechał tam autem, tylko że przemalował sobie chyba. Dobra, tryba zmienimy. Ja pizgam 3% uszkodzenia, no, a na samym ja wiedziałem, że to już będzie. <laughs> Nie, nie, no. A co to, na Auschwitz jedziemy? No, na Auschwitz, dobra. Ja wiem, że to jest Asphalt czy jakoś tak, no ale ja no to mówię Auschwitz, bo po prostu nie będę sobie jakoś łamał super ekstra języka, że coś tam. Widziałem ostatnio właśnie pisaliście, że to nie jest Auschwitz, o chamie bezczelny, nie umiesz grać w tą grę. Jak to mówi Purpose, chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. Więc się bawmy. Gdzie jadę po tych już? I mi tak Bo ja to pierwszy raz jak grałem w tą grę, no pierwszy raz, no czy się już, wiecie, odpaliłem i tam byłem takim początkowym graczem, że nie wiedziałem, o co się tutaj rozchodzi, jakaś mucha mi lata. I właśnie wjechałem na to coś, tak co robiło, czekajcie, może, o. I myślałem, że coś mi się z autem już, z ciężarówkiem psuje. <laughs> I ogarniałem, o co tutaj się rozchodzi. Zaraz będzie drugi wypadek, bo się patrzę w kamerkę, no.
Jedziemy szybko. Szybko, szybko. Kuźwa. Ja na zakręcie jadę 80. Mucha, won mnie stąd. I tak zginiesz, jak skończę ten odcinek. Ty owadzie jeden. Chamie. Uhuhu. I tam teraz dodałem właśnie co do modów, to dodałem parę nowych. Są, że grafika jest bardziej taka realistyczna. Mapę Rosji bodajże? Nie, to było, a nie, bo to było do tego dodatku właśnie, do ekspansji chyba Polski, coś tam z Rosją, to dodałem, wiem. Czy jakoś tak. Co ja? No co ja? No jak on to on pojechał? Aha, dobra, nie dałem kierunkowskazu. <laughs> No bo w sumie nikt nie jechał za mną, no. No co? No ja znowu! Kuźwa. No nie, nie nadaje się na... Kurde. Wypadłem z wprawy, tak to jest, jak się dawno nie jeździ, albo się patrzy za sobą. Gdy się ma lusterka, ja patrzę sobie przez okno jak jakiś idiota. Gdzie zjeżdżasz z toru? Pięknie, wszystko ładnie. Jeżdżę jak idiota. No chodź się wyścigujemy, dawaj. No, jesteś, no, wiedziałem, że wygram. Przecież ja mam nitro. Jakie to wąskie są drogi jakieś, albo ja nie wiem, dawno, nie, już dawno w to nie grałem. Z tydzień jakoś. Jak już wbiło ostatni level, to jaki wbiłem, to już dalej nie grałem, bo miałem takie długie trasy, że to jest masakra. I mi się nie chciało. Później format i dupa była. Ale nie jest źle na razie. Dobra, nie będę klikał. Zobaczymy na końcu, ile mamy rozwalenia. Uszkodzeń. Nie mówiłem wam chyba teraz, jak ostatnio, co do tych uszkodzeń, <clears throat> jak jechałem ostatnio, właśnie tym ciężarówkiem, to miałem uszkodzeń chyba 98 czy coś takiego. Kabina mi tak olatała. Jak normalnie byłem głową sobie mógł ruszać, tak mi latała kabina, plus jeszcze miałem te mody, co też kabina tak lata. Nie dało się w ogóle jechać i auto mi zatrzymywało się. Co ruszyłem, pojechałem dosłownie, no nie wiem, metr, dwa, zatrzymało się i musiałem właśnie przekierować się przez pomoc drogową do typka, żeby mi naprawił, do serwisu. I wydałem tyle, że to jest masakra, jak na ciężarówkę. No, chyba mnie oszukał sceną. Jakiś cham był bezczelny. Czekajcie, trochę zahamujemy.
I mnie po prostu wykiwał sceną, bo ja, wiecie, nie byłem akurat tutaj. Nie jechałem po Polsce. Nie, no, nie jechałem po Polsce, byłem wtedy w Anglii już. Jakoś tak. Mucha, denerwujesz mnie. Jechałem po Anglii i tam był właśnie ten takie... Po lewej stronie się jechało. A nie po prawej. Był ruch lewostronny ten. No i mi się wszystko pojebało, bało. <laughs> No i tak uszkodziłem ciężarówkę, jak na drifciku pojechałem. Na drifciku ładnie pojechałem i właśnie się zepsuła cała ciężarówka. No ale bywa. Zapominam o tych kierunkowskazach, że tutaj się włącza kierunkowskazy. To jest głupie. Znaczy, dobrze, że są te kierunkowskazy, ale zapominam. To i znowu się spotykamy, kolego! Co tam o ciebie słychać, Rysiu? No dawaj, trochę pogadamy. No siema, siema. Ale ty byłeś łysy George. Łysy Eustachy. Łysy. Jedź, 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 jedź. Patrzcie, jak pięknie, jak pięknie, jak pięknie. Jedziemy. Dobra. Nie wiem, czy ten odcinek będzie z kamerką, bo ostatnio moja kamera odwala takie normalnie akcje, że bez kitu. Niby tu się nagrało, wszystko ładnie odtwarzam, daję do renderowania, tutaj ustawiam. Pff, jeb, error, coś tam i zawsze kamera. Wyrzucę przez okno. To zrobię wam vloga. Znaczy się jakiś destroy. Jak rzucam kamerą. No bez kitu. Się psuje. Nagram telefonem. <laughs> Zrobi destroy tej kamery. Ciekawe, czy nagra oczami. <laughs> Beczka. Jedziemy po zioło, nie patrz się tam. Jedziemy po zioło! Wo, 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 wo. No, jedziemy chyba na ziole. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jest pięknie, ale mam... Ja szyberdach mam, ja, ale patrz jaki bajer. Ja. O, i ten GPS właśnie muszę uzbierać, ten właśnie ciężarówek. Teraz sobie ogarniam z GPS-em. Taki, żeby był tam, bo ten tutaj mnie po boku już, no, on jest niepotrzebny, denerwuje mnie. Lepiej tak mieć wszystko na tutaj na tablicy rozdzielczej, nie?
Bo tak to od razu patrzę, jaką mam prędkość, tak i nie muszę kierować wzroku tak całkiem poza tryb mojej jazdy. I wtedy bym miał trochę mniej uszkodzeń, tak mi się wydaje. Czekaj, w ogóle zobaczmy, jak jedziemy prosto. Ładnie jedziemy. Mogę tym jechać maksymalnie 70 na godzinę, a jadę 90. No, trochę przekroczyłem. No, lekko 30. Ale nie, ja tutaj... Zasady są po to, by je łamać, jak to się mówi. Więc ja jadę bez kierunkowskazów, bez niczego, nawet świateł chyba nie mam włączonych. To chyba lepiej włączę, kuźwa. O. Dobra, światełka włączone. Możemy jechać. Oj, od razu jak wszystko ładnie widać. No. I tak jakoś ciemno tu było. Teraz to jest pięknie. No nie, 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 tak, dobra, dobra, dobra. Tak to jest, jak się ustawia kierunkowskaz na myszce. W sumie jest wygodniej, bo i tak to myszką się za dużo nie robi. No ale jak się czasami kliknie, to wypadki na drodze są. Jedziemy, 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 jedziemy. Co to się włączało? Nie włączyłem tego. Ciężarówka ma chyba downa. Ale bo to moja ciężarówka. Ja nią jadę, to ma prawo. Zero ruchu. Panie, nie jedź pan tak szybko. A to jest właśnie, to jest jakieś, nie wiem, ostatnio nie wiem jak teraz w tej wersji. Bo na tej wersji to jest dopiero pierwszy odcinek, jak gram. Ale tego. Jak jechałem na tej ostatnio, jak już wbijałem poprzedni level, co miałem 18, to jak go wbijałem i akurat była ostatnia trasa, że mi ten exp wleciał na 18 level. O fuck. To miałem tak, że wiecie, że było ograniczenie prędkości chyba do 80, ja jechałem 80? Nie, do 100 ja jechałem chyba, no mucha, stresujesz mnie, żeby coś zrobisz. Było ograniczenie jakoś i wiem, że jechałem równiutko, równiutko, nawet nie przekroczyłem tego i dostałem mandat, że jadę za szybko czy coś takiego. Nie, jechałem, mogłem jechać 100, a jechałem 80 jakoś czy 90 i dostałem mandat za przekroczenie prędkości. Taki bóg w grze. Albo nie wiem, to może było dla osobówek. No ale ciężarówek, no to powinno było. Wszystkie to raczej. To bez sensu takie.
O, noc się zbliża. Tu są... O kurde, ryba mnie wystraszyła. Tutaj akcje są takie, że masakra. Można jechać i wiecie, jedziecie sobie po prostu po ulicy, a nagle wam jakiś dzik, sarna wyskakuje, nie wiadomo co to jest i możecie to, znaczy się, wyskakuje i możecie się wystraszyć, ale jak w to wjedziecie, to nic się nie stanie. To trochę głupio, powinny być jakieś uszkodzenia. Tak po prostu przenikać przez teksturkę. Ale wyskakuje właśnie, to fajne jest. Dużo rzeczy dodali, jeszcze <clears throat> nie obczaiłem niczego. Tak trochę poczytałem. I trochę mi tutaj ziomuś powiedział, ziomelo, bo on tutaj jest ogarnięty w te Euro Truck Simulatory i niedługo może będzie z nim odcinek. Właśnie jak już będę miał swoją ciężarówkę, to mi tam będzie, to planuję zrobić odcinek. Już się go pytałem, jest wszystko ok, ustalone, tylko będę musiał mieć swoją ciężarówkę. W sumie już ją mam. I tylko musimy się zabrać jakoś, o ładnie, lampy włączyli, dobra. I się zabierzemy do nagrania takiego właśnie odcineczka, gdzie no mi pokaże, jak się jeździ ciężarówką tak, wiecie, że tutaj najpierw po dostawę, bo to jest dużo pieprzenia, najpierw trzeba jechać, wybrać dostawę, pojechać po nią, później z tą dostawą trzeba gdzieś tam zrobić coś, dojechać i wrócić. Można pojeździć wtedy po mapie i podblokować trochę kontynentów nawet. I wtedy już płacisz się samemu za paliwo, a nie, że pracodawca płaci, nie? Jak teraz jest na szybkie zlecenie. Wow, 20 minut odcineczek, pięknie. A pozostało nam jedyne 500 kilometrów! Więc pewnie to będzie jakoś podzielone na dwie części, że zrobimy odcinek 3 i 3,5. Też spoko. No. Pięknie. No tak mi się wydaje, żeby nie było co by za długo. Jeżeli się zmieścimy w 30 minut, to zrzucę jeden odcinek, to będzie jako jeden odcinek, a ja tak to zrobię 1,5 odcinka, że... Znaczy się 1,5. No będzie, że kolejny odcinek będzie, że... No tak jak przy chwili mówiłem, 3,5. <clears throat> Pam, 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 pam. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jedziemy po zioło. Ciemno drogą. Włączę światła, żeby nie dostać mandatu. Hajsów mamy dużo, można płacić mandaty. <laughs> Cwaniak bo wziął kredyt.
Paliwko. Uuuu! Proszę pana, proszę pana, trzeba zatankować najlepiej po paliwo, bo jak ono się skończy, to będzie lipa. Po co mi ten... Dzień dobry, dzień dobry. Ja tutaj po paliwo. Hamuj, hamuj, hamuj! Pięknie. Lecimy. Ta mucha mnie denerwuje. Denerwuje mnie ta mucha, no. Idzie zasnąć tutaj. Bez kitu. No, dziękuję. Dobra, odpalamy silnika. I lecimy. No i widzicie, teraz pokrywa pracodawca, tak jakbyśmy jechali także samemu, własną ciężarówką, to sami płacimy za to. A co to był za bug? Ale mi teraz coś przycięło. Trzeba ogarnąć. A nie, tutaj nie muszę. No. Pięknie. Dobra. Ja to sobie lepiej po środkowym. Dobra. Czyste ulice to jest piękne, tak mogę jeździć cały czas. W nic nie dupnę, chyba że jeszcze by usunęli te barierki takie co tutaj są. To by było już miodzio. Lecimy, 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 lecimy. Chłe. Chłe. Bona fide. Kuźwa, nic nie widzę, no. Zaraz jakiś sarin wyskoczy. O, Auschwitz, pięknie. O ty Auschwitz, ty idioto, jeden. 40 na godzinę można tu jechać. Zwalniam, zwalniam. I zmieniłem nazwę naszej korporacji. Teraz już nie ma Jebać Fubu Corporation, tylko jest nowa, bo oczywiście no trochę tutaj, wiecie, nawet to musiałem sobie zmienić. Bo tamta już, no, za długo nie jeździliśmy, tamta firma, znaczy się, musiałem ją zmienić, ponieważ awansowaliśmy, no i ona ewoluowała z nazwy właśnie z Jebać Fubu Corporation na Drift Corporation. Tak. Pięknie.
Jedziemy, jedziemy. Wow! Pięknie. Kierunek Auschwitz. Pedem, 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 nic nie. To radio bym tu włączył, ale zaraz mi YouTube ten jakieś mi powiadomienia dadzą, ostrzeżenia i dupa będzie. Tak idzie zasnąć bez tego, bez żadnej muzyczki. No spoko. W sumie zobaczymy sobie tutaj na mapa. O, nie tego mapa. Dobra, nie zobaczymy gdzie w trakcie jazdy na mapę będziesz patrzył, ale z ciebie idiota. Pięknie, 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 ładnie. Dobra, lecimy, lecimy z koksem. Nie, trzeba zacząć szybko na mapę. Fryk, myk, pyk. Ile nam jeszcze zostało? Gdzie my kuźwa jesteśmy? A, nie zdążymy chyba w tym odcinku <laughs> dojechać. Zostało nam jeszcze 1300! Pff, kretyn. Nie dostałem mandatu, on się we mnie wwalił. 1000 parę kilometrów nam zostało. Więc trzeba by było skręcić. I zrobimy sobie tutaj postój. Taki jak robią prawdziwi trackerzy. I włączymy awaryjne, które mi się... Tu patrzcie, długie mogę być. Dobra, nie włączę awaryjnych i... bo nie wiem którym. Jesteśmy dokładnie, przekroczyliśmy, jesteśmy obok Berlina, wjeżdżamy już do Polski, do Poznania. Będziemy jechać przez Poznań, tutaj Warszawę, pięknie Łódź, Warszawę, Brest i prosto do Smoleńska, więc w następnym odcinku dokończymy sobie naszą podróż tutaj. Tak, dobra. Dam sobie tutaj ładnie na stop i na naszą mapę.
Tak, damy sobie na następnym odcinku właśnie, gdzie mam już przekroczone 7 i 71% mapy. To jest strasznie mało, jak na to jeszcze tam rozbudowania tutaj z DLC. Tego tutaj. Pięknie, ładnie. Tak. No i to by było na tyle w tym odcineczku. Tak. Tak. To też wam się pochwalę na szybko zdolności, jakie już mam. ADR prawie całe. Jeszcze jednego brakuje. Długodystansowiec też. To każdy ładunek o wysokiej wartości. Delikatny ładunek. Tylko dostawę na czas nie robiłem, chociaż to jest strasznie... Dostawa na czas to hajsu dużo za to jest. Ale okej. Więc ja się z wami żegnam już tak. Naprawdę się z wami żegnam. Naprawdę, naprawdę. Już możesz wyłączyć. Już możesz wyłączyć. Już, ale czekaj jeszcze chwilę. Jeszcze chwilę. Już możesz zaraz wyłączyć, spokojnie. Chociaż i tak pewnie przeglądasz sobie Facebooki i te inne sprawy w ten czas, gdy ja tutaj tylko słuchasz. Jak się dzieje coś innego, to szybko przewiesz. Ja tak czasami robię, ale dobra. Więc to by było na tyle. Trzymajcie się. Pa, pa. Lajki, komentuj i subuj. Dziękuję. I oczywiście napisz, czy kontynuujemy na tym, czy po prostu od nowa robimy, tylko że po prostu z ekspansją Polski. Pa, pa.